Słuchaj, jeśli pizza jest okrągła, czemu mieszka w kwadratowym pudle i znika w trójkątnych kawałkach, zanim dojdziesz do stołu? Czy ktoś w kuchni gra w kosmiczny Tetris, czy to już magia obiadowa? No i witajcie w Bełkocie Kontrolowanym. Miejscu, gdzie logika idzie na urlop, a my wszyscy próbujemy nie zwariować. Dzisiaj mam dla was listę rozkmin, które są tak absurdalne, że jeśli zostaniecie do końca, to gwarantuję, zaczniecie kwestionować absolutnie wszystko. Zanim przejdziemy dalej, zastanów się, czemu winda zawsze przyjeżdża wolniej, kiedy na nią patrzysz. Czy to jaśniejsza wersja mechaniki kwantowej, gdzie obserwator spowalnia kabinę, czy po prostu budynek ma poczucie humoru większe niż twoja cierpliwość? Pierwsza rozkmina. Mówimy, że coś działa jak w zegarku. W praktyce znaczy to, że przez chwilę jest perfekcyjnie, po czym nagle staje, bo ktoś zapomniał go nakręcić. Czyli sukces mierzony jest krótkotrwałą iluzją punktualności, która i tak zaraz się spóźni. Skoro już o słowach, czemu mówimy, że coś jest nie do pomyślenia, a potem o tym myślimy? Ktoś w języku polskim bawił się w zakazane słowa i stwierdził, że zakaz najlepiej działa, kiedy każdy go łamie w swojej głowie. Przejdźmy do smartfonów. Mają więcej mocy obliczeniowej niż NASA, kiedy wysyłała ludzi na Księżyc, a ja wciąż nie mogę znaleźć kabla, który przetrwa dłużej niż trzy miesiące. Czy to spisek producentów, czy grawitacja szuflady nocnej? Telefony widzą pryszcza na twoim czole z orbity, rozpoznają twoją twarz nawet przez maseczkę i liczą kroki, gdy tylko ruszysz palcem. Ale kiedy dzwonisz do babci, nagle brzmisz jak przez puszkę po konserwie. Może technologia po prostu ustaliła priorytety. Ostre zdjęcia kotów są ważniejsze niż czyste rozmowy z rodziną. Skoro nic nie jest niemożliwe, to czy możliwe jest, żeby coś było niemożliwe? Paradoks jak najbardziej, bo język postanowił zjeść własny ogon. Jeśli odpowiedź brzmi tak, to mamy logiczny glitch, który spokojnie mógłby dostać własny spin-off. Kiedy zgubisz coś w ostatnim miejscu, w którym szukałeś, mówisz „znalazłem”. Oczywiście, bo przestałeś szukać. To tak jakby ogłosić zwycięstwo w maratonie, bo właśnie usiadłeś na krawężniku i zdecydowałeś, że to meta emocjonalna dla ciebie. Gdy winda się spóźnia, każdy wciska przycisk jeszcze raz. Jakby w środku siedział operator mówiący: o, klient zdenerwowany, zwiększam prędkość. Prawda jest brutalna. Winda nie reaguje na panikę, tylko na prąd. Mówimy, że nie mamy czasu, a on i tak płynie niezależnie, czy gapisz się w sufit, czy robisz doktorat. Ktoś sprzedał nam ideę deficytu czasu, choć wszyscy dostajemy równy pakiet. Różnica to tylko aplikacja kalendarza. Mówimy, że zabijamy czas, ale każda sekunda i tak znika w sekundę. To nie my jesteśmy zabójcami, tylko statystami w filmie o seryjnym mordercy chwil. A zegarek gra tam główną rolę, z miną wiecznego przegranego.
Skoro czas się kończy, dlaczego mówimy, że leci? Gdyby leciał, moglibyśmy złapać go w siatkę na motyle. Zamiast tego łapiemy spóźnienia, bo metafory kłamią szybciej niż zegary cyfrowe. Przynajmniej spóźnienie daje darmową adrenalinę na marginesie. Czas to pieniądz, mówią. Spróbuj zapłacić rachunek trzema godzinami wolnego. Pani w okienku spojrzy, jakbyś przyniósł kieszeń konfetti. Gospodarka działa na fikcji, więc jedyną walutą, którą realnie masz, jest twoje zdrowe poczucie humoru na wynos. Na końcu i tak przepuszczamy czas na sen. Połowę życia spędzamy, jakbyśmy trzymali portfel otwarty, a ktoś regularnie wyciągał z niego minuty. I jeszcze dziękujemy, mówiąc, było miło, choć pamiętamy tylko dziwne sny z latającym autobusem. Przejdźmy do jedzenia. Pizza przyjeżdża zimna, narzekasz, a następnego dnia z lodówki smakuje jak produkt premium. To jedyne danie, które potrafi zniknąć w przyszłości, zanim tam dojdziesz, bo obiecałeś sobie, że zostawisz coś na jutro. Zawsze zamawiasz największą, bo mówisz, zjem jutro resztę. Jutro okazuje się, że reszta wzięła wolne i nigdy nie dotarła. Pizza to magia kulinarna, która podróżuje w czasie oraz przestrzeni żołądka, zostawiając po sobie tylko kartonowe wspomnienia. Pieniądze podobno szczęścia nie dają, ale wszyscy chcą więcej banknotów. To trochę jak twierdzić, że czekolada nie daje radości, a potem znikają trzy rzędy w sekundę. Kartka papieru grosze, banknot setki. Wychodzi na to, że atrament robi z celulozy celebrytę. W laboratorium bełkotu odkryliśmy coś szokującego. Przeciętny kabel do ładowania żyje krócej niż twoje postanowienie noworoczne, żeby nie scrollować w łóżku. Statystyki są nieubłagane. Połowa kabli umiera nagle, a druga połowa udaje, że jeszcze ładuje, aż do twojego załamania nerwowego. Według naszych badań terenowych winda wyczuwa desperację z dokładnością do pół sekundy. Im częściej klikasz przycisk, tym chętniej zalicza dodatkowe piętra. Nazywamy to efektem złośliwej windy. Jedzie i stoi jednocześnie, żebyś cierpiał mentalnie. Nasz dział statystyk ustalił, że siedemdziesiąt trzy procent ludzi deklaruje brak czasu, podczas gdy sto procent badanych posiada dokładnie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wynik? Deficyt tworzy się w głowie, szczególnie między powiadomieniami a kolejnym odcinkiem serialu. Przeprowadziliśmy eksperyment z pizzą. Jedna grupa jadła od razu, druga czekała do rana. Grupa poranna uznała, że smak wzrósł o czterdzieści dwa procent, bo budziła się już z głodem. Nauka mówi jasno. Pizza marynuje się w lodówce w sosie z tęsknoty.
Analiza forów internetowych dowiodła, że osiemdziesiąt dziewięć procent wątków kończy się pytaniem bez odpowiedzi. To znaczy, że internet jest wielką bazą danych niedokończonych rozmów. Algorytmy karmią się twoją frustracją i przetwarzają ją na reklamy kabli premium, które i tak żyją trzy miesiące. Badania kolejkowe pokazują, że szansa na otwarcie nowej kasy rośnie odwrotnie, proporcjonalnie do długości twojej cierpliwości. Gdy zostaje ci pięć sekund spokoju, pojawia się pani z tacą monet. To matematyka, którą wymyślił najgorszy bóg logistyki. Zespół pseudonaukowy obliczył, że koty patrzą na właścicieli jak na służbę przez dwadzieścia jeden godzin na dobę. Pozostałe trzy godziny przesypiają, śniąc o planach przejęcia świata. Psy natomiast szczekają średnio piętnaście razy dziennie tylko po to, by przypomnieć, że istnieją. Według raportu Bełkot Analytics sześćdziesiąt cztery procent ludzi lajkuje zdjęcia jedzenia, żeby odczuć kalorie. Algorytm wydziela wtedy mikrodawkę satysfakcji, która wystarcza na pół minuty. Potem wracasz do własnej lodówki, w której króluje światło i ketchup z McDonalda lub K F C. A skoro już grzebiemy w lodówce, pamiętaj, że światło w środku działa tylko wtedy, gdy na nie patrzysz. Może więc to my jesteśmy magikami codzienności, którzy uruchamiają sprzęty samym spojrzeniem. Pomyśl o tym następnym razem, gdy otworzysz drzwi po północy. W międzyczasie zastanawiam się, czemu memy mają większą moc jednoczenia ludzi niż przemówienia polityków. Jeden obrazek z kotem potrafi uspokoić naród, podczas gdy budżet państwa wywołuje tylko zbiorowe ziewanie i kłótnie przy świątecznym stoliku. Może powinniśmy głosować za pomocą gifów w niedalekiej przyszłości. Dygresja numer dwa. Czy zauważyłeś, że aplikacje fitnessowe liczą kroki nawet, gdy idziesz do lodówki po ciasto? Statystyki mówią później, że zrobiłeś tysiąc kroków zdrowotnych, choć tak naprawdę trenowałeś tylko mięśnie sięgania po kolejny kawałek serniczka lub innego ciasta. I jeszcze jedno. Skoro lajkujemy wakacje znajomych, czy to znaczy, że wspieramy turystykę bierną? Oni kąpią się w morzu, a ty klikasz serduszko z kanapy, licząc, że kropla wody z ich zdjęcia trafi do twojej łazienki. Tak działa współczesna magia. Skoro dobrnęliśmy tutaj, przyznaj, że świat jest jednym wielkim bugiem w symulacji. Zegarki kłamią, kolejki żyją własnym życiem, a pizza ma dyplom z fizyki kwantowej. To nie jest przypadek. To scenariusz komedii pisany przez znudzone algorytmy. Puenta jest prosta. Nie próbuj naprawiać rzeczywistości. Tylko ustaw się do niej bokiem i się śmiej.
Wtedy absurd staje się twoim hobby, a codzienność przypomina grę fabularną, w której każdy błąd jest nowym questem do zaliczenia przed snem. Jeżeli czujesz, że logika poszła na urlop bez ciebie, to znak, że jesteś w idealnym miejscu. Subskrybuj, zostaw łapkę, napisz komentarz o swoim ulubionym absurdzie. Algorytm podobno docenia, kiedy karmisz go opowieściami o życiu na krawędzi sensu codziennego. To był Bełkot Kontrolowany. Ja się wylogowuję, a ty idź nacisnąć przycisk windy jeszcze raz, czysto badawczo. Może tym razem wszechświat uzna, że jesteś eksperymentem, któremu warto otworzyć drzwi szybciej o pół sekundy.